To jest coś wyjątkowego, co jest w naszej firmie może raz na kilka lat. I właśnie do mnie już dotarły, bo składałyście zamówienia i zobaczcie, cały karton suchych olejków do ciała już mam. Pakuję tym z Was, które już zrobiły u mnie zamówienia, więc pakuję i wysyłam, ale mam tych olejków sporo, więc mogę obdzielić jeszcze nie jedną z Was, która chciałaby z tego skorzystać. O pięknym zapachu. Co to w ogóle jest suchy olejek? Jeżeli chcesz, żeby Twoja skóra była mega nawilżona, żeby była zregenerowana, żeby pięknie pachniała, żebyś jak idziesz spać po kąpieli albo rano, możesz przepięknie nawilżyć swoją skórę specjalnym olejkiem, który w pierwszym momencie ma taką lekkość, taką satynę, taką niby tłustość, ale dziewczyny, to nie jest tłuste, to jest satynowe i po nałożeniu na skórę, nałożeniu na dekolt, na ciało, na nogi, jak powąchasz, będziesz pachniała jak milion dolarów. Pięknie pachnie. Są tutaj nuty i kwiatowe, i owocowe, i drzewa sandałowego, więc jeśli masz ochotę na taki właśnie oto suchy olejek do ciała, do nawilżenia po kąpieli, to pisz do mnie koniecznie. Tych olejków mam dosyć dużo, ale oczywiście kto pierwszy, ten lepszy, bo już w magazynach Mary Kay tego nie ma, były tylko przez pół dnia. Ale jeśli chcesz się załapać na te olejki i jeśli nigdy nie korzystałaś właśnie z takiej formy nawilżania skóry olejkami zapachowymi, to teraz Cię zachęcam bardzo serdecznie. Pisz, a ja pakuję i wysyłam do Was już te olejeczki. Pa! Trzymajcie się, czekam na Wasze zamówienia i na Wasze zgłoszenia.